Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmiku o środowisku Unity. W poprzednich odcinkach zaczęliśmy sobie tworzyć grę, prostą planszę, do tego czołg. Dzisiaj zrobimy to, co w tworzeniu gier najlepsze, czyli wprawimy nasz czołg w ruch, będzie można nim jeździć, sterować. Na początek coś prostego, czyli sprawimy tylko jedną rzecz, że czołg po prostu pojedzie do przodu. A więc zaczynamy. Po pierwsze, co musimy zrobić? Musimy sobie utworzyć tutaj w naszych asetach nowy folder. Utwórzmy sobie nowy folder. Folder nazwiemy skrypty. Wchodzimy do tego folderu i teraz tutaj sobie dodamy prawym przyciskiem myszki Create New i mamy tutaj do wyboru coś takiego jak C# Script. I tutaj nazwiemy sobie ten plik na przykład sterowanie slash czołgiem. Może być. Myślę, że taka nazwa będzie super. Klikamy dwa razy na nasz plik. To jest nasz plik. Otworzyliśmy go. Na razie tutaj jest tylko jakiś podstawowy kod wpisany wraz z komentarzami. Myślę, że możemy już zacząć pisać nasz skrypcik, także co musimy zrobić? Już Wam pokazuję, o co chodzi. Najpierw sobie weźmiemy, zaznaczymy nasz czołg. Tu jest nasz czołg. To jest czołg numer 1. Dwójka nam jest niepotrzebna na razie, ale mamy jedynkę. I sami tutaj sobie popatrzcie, co decyduje o tym, gdzie czołg się znajduje w danej chwili. Decyduje o tym obiekt transform. Mamy tutaj pozycję, position, rotation oraz skalę. Skalę możemy sobie na razie olać, ale najważniejsza jest pozycja oraz rotacja. Jak tutaj to oskryptować? To jest bardzo proste. Skoro obiekt nazywa się, tak jak tutaj widzieliśmy, transform, no to wpisujemy nazwę obiektu. Mamy nasz obiekt transform. Teraz musimy sobie wybrać metodę tego obiektu. Metoda tego obiektu z dokumentacji nazywa się translate. To jest metoda i teraz sobie wybierzemy dokładnie, co chcemy zrobić. I chcemy, żeby nasz czołg zmienił swoje położenie. To będzie coś takiego, co się nazywa wektor. Wektor na przykład 3.
I metoda to będzie forward. Zapisujemy teraz nasz skrypt, Ctrl plus S. Możemy wyłączyć edytor. Edytor wyłączony. No i wróćmy sobie teraz do naszego czołgu. Mamy go tutaj. A tutaj w folderze skrypty jest nasz skrypcik. I jak to wszystko teraz połączyć? Jeszcze raz sobie kliknijmy na czołg. Klikamy teraz na nasz skrypt. Trzymamy myszką i przenosimy go tutaj do inspektora na to pole po prawej. I jak widać, nasz skrypt pojawił się tutaj w panelu inspektora naszego czołgu, naszego obiektu, który sobie stworzyliśmy wcześniej. Jak sprawdzić, czy czołg jeździ? Bardzo proste. Najpierw sobie zobaczymy naszą główną kamerę, jaki jest widok naszej kamery. No widać, że jest kiepski widok. Mamy źle ustawioną kamerę. To jest nasza kamera, nasz obiekt kamery. Sobie cofniemy ją tak, żeby było widać wszystkie nasze czołgi. Do góry. Może sobie jeszcze zmienimy troszkę pochylenie naszej kamery. No i teraz widzimy obydwa czołgi. I po prostu musimy włączyć naszą grę. I jeśli wszystko w skrypcie mamy dobrze, to czołg numer 1 powinien ruszyć do przodu, powinien zacząć się poruszać. Bo tak mieliśmy w skrypcie forward, czyli do przodu powinien jechać. Jeśli mamy go dobrze obróconego, to powinien jechać do przodu, jeśli tu mamy przód. Klikamy play. Wszystko jest elegancko. Nasz czołg pojechał w siną dal. Także sterowanie działa. Możemy przejść do następnej części kursu, ale to już w następnym filmiku. Tam sobie zrobimy całe sterowanie naszego czołgu. Także dzięki, do następnego filmiku. Trzymajcie się. Cześć!
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.